Ostatnio w Akademii Tańca.
Nie mogę uwierzyć, że wytańczyłeś taką choreografię.
To dzięki Amy.
Bez mojej siostry jeszcze nie znalazłam swojego miejsca w grupie A.
Stworzymy klub. Klub zero procent.
trzy, dwa, jeden, zero procent!
Chcę, żeby James dobrze się bawił, ale mam jakieś obawy przed tą podróżą. Nie chcę, żeby wyjeżdżał.
Wiem, że te kwalifikacje sprawiły wielki zawód, ale wiem, że się podniesiemy. Ty wykonujesz niesamowitą pracę.
Dobrze, że mogę liczyć na Alfiego.
Dobra, uważajcie. W prawo i w drugą.
Co rok miasto organizuje galę, żeby wspomóc środowisko taneczne, a w tym roku ja reprezentuję Akademię. Hej, Michelle, możemy chwilę porozmawiać?
Tak.
Normalnie poszłabym z Jamesem, ale skoro jest w Londynie, to muszę kogoś znaleźć. Wieczorem jest gala, więc może wybrałabyś się ze mną?
Akurat wieczorem chciałam trochę poćwiczyć do kwalifikacji.
Okej, no trudno, poproszę kogoś innego. Nie ma sprawy.
Ja bym chciał iść na tę galę. O co chodzi? Ja kocham galę.
To jest naprawdę wielka gala. Będą ważne osoby, choreografowie, szefowie studiów.
Chciałabym poznać choreografów.
Tak.
No i taka gala byłaby moim pierwszym eleganckim przyjęciem.
Mogłabym założyć nową sukienkę, mogę iść.
A ja też pójdę.
O, ja też bym poszła, chętnie. Mhm. <laughs> Tak, no.
E, e, dobrze, tylko mogę... Ja tylko nie mogę przeprowadzić... Wow. Ja pytałam Michelle. To nie jest ogólne zaproszenie.
Ale ja...
Ja tylko mogę... Hej, uwaga, mówię! Mogę tylko wziąć jedną osobę, więc pomyślę i potem dam znać. <laughs> Okej. I wracajcie do rozciągania, tak. I teraz muszę wybrać tancerza, z którym pójdę na tę galę. Tylko jednego. To nie będzie trudne.
Akademia Tańca.
Próbuję ćwiczyć, ale nie mam do tego serca.
Na razie grupa A jest dosyć trudna. Wciąż próbuję znaleźć swoje miejsce w studiu. Ostatnio czuję się tutaj dość samotna. Myślałam, że to dlatego, że brakuje mi Sierry, ale to jest chyba coś więcej.
Muszę pogadać z Latrojem, bo czeka go bardzo ciężki dzień, a jeszcze o tym nie wie. A to poważna, poważna sprawa.
Co jest? Mam coś na twarzy, czy co? Co jest?
Jestem zdezorientowany.
Z powodu?
Z powodu małego Latroja.
Co to jest mały Latroj?
Henry dostał świnkę morską i nazwał ją Mały Latroj.
Henry dał moje imię śwince?
Tak. Chyba że znasz innego Latroja. Trochę dziwne.
Dlaczego Henry dał śwince na imię Latroj? Jesteśmy przyjaciółmi, ale nazwać świnkę imieniem przyjaciela?
No i dlatego właśnie wpadłem. Chcę wiedzieć dlaczego, albo co, albo jak.
Nie wiem, o czym ty mówisz, stary.
Musisz z Henrym pogadać, bo był strasznie dumny z tej świnki. Miał mały grzebyk i, i zrobił jej przedziałek.
Dobra, Noah naprawdę zaczyna mnie wkurzać. To jest strasznie dziwne. Mały Latroj? Muszę zdecydowanie pogadać z Henrym.
Myślałam nad tym i chyba wiem już, którego tancerza zabiorę na galę. Mam nadzieję, że nie ma innych planów.
Hej!
Hej!
Jak było dobrze?
Tak, nie, fantastycznie.
E...
Wybacz, chciałam spytać, czy masz wieczorem czas.
Tak, chciałem tylko wykąpać kota, bo czas najwyższy. Poza tym jestem wolny.
A.
Co ja tu wygaduję? I, i skąd to zdenerwowanie? E, chciałaś coś ode mnie?
A, tak, dziś jest gala i myślałam, że może mógłbyś iść ze mną.
Kot może poczekać.
Ty nie masz kota.
<laughs> Nie, nie do końca.
A więc możesz.
Tak, jak najbardziej.
Super.
<laughs> Ale dlaczego mnie zapraszasz?
A to jest nagroda za wygraną, wiesz, w przeglądzie do kwalifikacji.
Dzięki, super.
Tak.
<laughs> Tak, elegancja?
Zdecydowanie tak.
Będzie.
Super, do wieczora.
Tak. Do zobaczenia.
Jestem podekscytowana galą, no i Alfim też. Zawsze miło spędzamy razem czas. Powinniśmy się dobrze bawić.
Tak, to ten boczny łuk. Uwielbiam.
Jestem bardzo podekscytowana, bo wybrali mnie do tańca w kwalifikacjach. Ale to są straszne nerwy. Poprosiłam Piper, żeby mi pomogła.
B! Tak!
E, długo jeszcze będziecie zajmować salę?
Amy ćwiczy przed kwalifikacjami. Jeszcze jakieś dziesięć minut? Może być?
Tak, spokojnie. Ciężko mi patrzeć, jak Amy tańczy, bo ja nie dostałam się do drużyny. Tańczyłam jak szalona, ale nie udaje mi się dostać do konkursu.
Tak, tak, dobrze.
Wiecie, może przyjdę tu za dziesięć minut.
U Skylar wszystko gra?
Ostatnio nie. Chyba czuję się samotna.
Może zaprośmy ją do naszego klubu.
Tak.
Zróbmy to.
Okej. <laughs> Założyłyśmy ten klub, bo stresowałyśmy się przynależnością do grupy A i bardzo nam to pomogło.
Drużyna zero procent ma pomagać. Myślę, że Skylar też możemy pomóc.
Hej.
Hej.
No, z kim postanowiłaś iść na galę?
Wybrałam Alfiego, dlatego że jest najlepszym tancerzem.
Pewnie. James o tym wie?
Co? Nie, a dlaczego miałby wiedzieć? Gdybym poszła z tobą, nie musiałabym mu mówić, więc o Alfim też nie muszę.
Jej. Co się dzieje z Riley? Jest taka nadwrażliwa. Zwykle się tak nie zachowuje. Nie miałam nic na myśli. Pytałam, czy powiedziałaś Jamesowi, że idziesz na tę galę. Nie czy powiedziałaś, że idziesz na galę z Alfim.
Racja. Racja, tak, to nawet ma sens. Ale nie, nie powiedziałam.
Ale patrząc na twoją reakcję, to może powinnaś.
Michelle ma rację. Dlaczego tak zareagowałam? To chyba nic złego, że idę na galę z Alfim. Prawda?
Eldon chciał rozśmieszyć tego gwardzistę, a im nie wolno się śmiać. Nie mogą nawet wydać dźwięku, a Eldon go rozśmieszył. I zwolnili go.
James opowiada mi o wszystkim, co wydarzyło się im w Londynie, ale prawdę mówiąc, nie słucham zbyt uważnie.
Trzech gwardzistów zaczęło wyciągać tego faceta z pałacu, a on nie wydał nawet dźwięku. Wykonywał swoją pracę do końca.
Po rozmowie z Michelle postanowiłam powiedzieć Jamesowi, że idę na tę galę z Alfim. Nie mam chyba nic do ukrycia, prawda?
Szczerze mówiąc, było fantastycznie. Dlaczego się nie śmiejesz? To jest naprawdę dobre.
A, nie, nic. Jestem tylko, wiesz, trochę zdenerwowana.
A co tam w studiu?
Jest dobrze. Nawet bardzo, a Akademia dostała zaproszenie na galę dziś wieczorem i muszę tam iść, ale mogę kogoś zabrać ze sobą. Pytałam Michelle, czy może iść, ale ona nie mogła, więc zaprosiłam tam Alfiego.
Świetnie.
Tak. Nie gniewasz się?
Nie. A powinienem?
E, nie. Nie, nie, nie. Możesz być spokojny. To tylko zawodowe sprawy, tak.
<laughs> Spoko. Riley była ostatnio mocno zestresowana. Zasługuje na trochę zabawy.
James wie, że nie ma innego powodu mojego wyjścia z Alfim. Jeśli James o tym wie, ja też nie widzę przeszkód.
Czas, by klub pomógł potrzebującym.
Cześć, dziewczyny.
Skylar, chciałyśmy porozmawiać z tobą o klubie, który razem założyłyśmy. Myślę, że świetnie się do nas nadajesz.
To jest klub zero procent.
Tak, to miłe, ale nie, dziękuję. Ja myślę, że to przysporzy kłopotów. Niech dziewczyny robią swoje, a ja swoje. Nie lubię takich paczek.
Nie, nie, nie. To nie paczka, to jest... Y...
Jakbyście tego nie nazywały, nie interesuje mnie to. Ale dziękuję.
Nie mogę uwierzyć, że Skylar nie chce przyłączyć się do klubu. Nie chce przyłączyć się do dziewczyn, od których może dostać wsparcie? Musiała nas źle zrozumieć.
Nie poszło według planu.
Tak, nie myślałam, że tak zareaguje.
Może przestraszyła się, bo otoczyłyśmy ją tak całą grupą.
Wyglądałyśmy jak nacierająca armia przyjaźni.
Ach, macie rację. Pójdę z nią pogadać.
Dobry pomysł.
Tak.
Byłyśmy zbyt agresywne. Może będzie lepiej, jak porozmawiam z nią w cztery oczy.
Henry musi mi wyjaśnić co nieco. Czas na krótką rozmowę. O małym Latroju.
Cześć! Latroj nareszcie przyszedł i nie wygląda na szczęśliwego. Zaczynamy kolejny etap mojego planu. Soku? Nie, nie chcesz soku. Chipsy? Okej. Okay. A może muzyka? Hm?
Nie. Chcę pogadać o śwince morskiej.
Jasne, z przyjemnością pogadam o śwince.
Dlaczego nadałeś jej moje imię?
O, no wiesz, nie możesz zadawać takich pytań, to zbyt osobiste.
Tak mogę, bo użyłeś mojego imienia. Nie chcę dzielić imienia z jakąś świnką morską. Jest tylko jeden Latroj. To ja.
Dobra, powiem ci, ale nie tutaj.
Za dużo uszu. Jeśli chcesz się dowiedzieć, to przyjdź do studia A. Napiszę ci o której. Przyjdź sam.
Ale dla...
To bardzo poważne, stary. To jest mój warunek. Akceptujesz?
Zgoda? Co tu w ogóle się dzieje?
Okej. Mam dużego Latroja tu, gdzie chciałem. Wszystko się wyjaśni w swoim czasie.
Wiesz, gadałam z Jamesem.
Dobrze, i co powiedział?
Nie widzi problemu.
Świetnie.
To dlaczego wciąż się dziwnie czuję? Czy to niewłaściwe, że idę z Alfim na elegancką imprezę?
I co mam ci powiedzieć?
Masz powiedzieć, że to nic.
Wszystko zależy od tego, co naprawdę czujesz do Alfiego. Jeśli to jest tylko zawodowa i koleżeńska sprawa, to nic wielkiego. Nie mogę mówić Riley, co powinna robić. Wie, co jest właściwe i musi być szczera wobec siebie.
Chociaż głowa mówi mi, że to nic wielkiego, to czuję jednak, że coś jest nie w porządku. Wciąż nie wiem, co mam robić.
Chciałam znaleźć Skylar, bo chyba źle zrozumiała, na czym polega klub zero procent. Hej, Skylar! Przepraszam za ten napad, ale zupełnie co innego miałyśmy na myśli.
W porządku. Ja po prostu nie chcę przyłączyć się do waszej paczki. I nie chcę, żebyście się na mnie przypadkiem pogniewały.
O, o nie, nie, my się nie gniewamy.
Wiem, że może być gorzej, jeśli...
Chcemy tylko znać powód.
Bo wiesz, nigdy mnie nie interesowały te wszystkie rzeczy dla dziewczyn.
Skylar, ty w ogóle nie rozumiesz tego, dlaczego powstał nasz klub zero procent. Nie jesteśmy taką dziewczęcą grupą. My pomagamy sobie. Ja znam dziewczęce grupy. Należałam do paczki. Tam była królowa pszczół i wszyscy robili to, co chciała. A cały czas po prostu zatruwała mi życie. Bez końca.
Chciała wszystkich obrócić przeciwko tobie, żeby nabijali się z ciebie.
Tak.
Tak.
Miałaś królową pszczół?
Miałam.
I co zrobiła?
Powiedzmy tylko, że doszło do tego, że Sierra musiała mnie odprowadzać do domu.
Skylar mówi mi o paczce, która ją prześladowała. I bardzo dobrze ją rozumiem. Wiesz, mogę cię zapewnić, że klub zero procent jest inny. Ja wiem, że to brzmi głupio i naiwnie, ale w naszym klubie wspólnie rozwiązujemy problemy. Nigdy nikogo nie opuścimy.
To nie brzmi głupio, ale na razie radzę sobie sama.
Dobrze to słyszeć. Jeśli jest dobrze, to się cieszę.
Okej. Dzięki zaproszeniu do klubu poczułam się nieco mniej samotna. To miło, że w grupie A są ludzie, którym na mnie zależy.
Miałem się tu spotkać z Henrym, ale się spóźnia. Muszę się dowiedzieć, dlaczego tak nazwał świnkę. Po prostu muszę. A! A! Amy! Cześć! <laughs> Co ty robisz?
Mów do mnie, robot Amy.
Serio? Nie wstydzę się przyznać, że jestem wystraszony.
To Henry przysłał mnie tu do ciebie. On i mały Latroy będą czekać na ciebie w holu. Chodź ze mną.
Ten dzień staje się coraz bardziej i bardziej dziwny.
Robota Amy stworzono w jednym celu. On musi wykonać zadanie.
Nie wiem, czy nadal chcę wiedzieć, o co chodzi.
Denerwuję się. Gala zaraz się zaczyna i Alfie ma tu być lada chwila.
Hej, a... <laughs> a co się dzieje?
A... Tak wyszło, że nie dam rady. Mam dużo pracy. Ale znalazłam zastępstwo. Idźcie razem.
Dzięki. To szkoda, że nie możesz iść.
Mam mnóstwo do zrobienia.
Gdybyś nie miała, to poszłabyś ze mną?
Tak.
Przepraszam, nie spóźniłam się?
A, nie, nie, w ogóle. Jesteś w samą porę.
Świetnie wyglądasz, Piper.
Dziękuję. Riley, bardzo dziękuję za to zaproszenie.
Okej, bawcie się dobrze.
Proszę.
Wiem, że postąpiłam właściwie, ale żałuję, że ominęła mnie ta gala. Muszę sobie poprawić jakoś nastrój.
Wejdź do środka, Latroy.
Amy powiedziała, że Henry z małym Latrojem tu czekają, ale zgaszone światła? Co się... Chwila. E, e, mały Latroy? Czy to ty?
Wszystkiego dobrego!
Niech nam żyje sto lat, niech nam żyje sto lat, niech nam żyje lat.
Przez to całe wariactwo ze świnką. Zapomniałem, że mam dziś urodziny.
Przygotowaliśmy niespodziankę, a ty nic nie skumałeś. Powinieneś zobaczyć, jaką miałeś minę.
Więc to znaczy, że chcesz powiedzieć, że nie dałeś śwince mojego imienia?
Ja nawet nie mam świnki morskiej, a jak będę miał, to nazwę ją Noa. Nie wiem, jak zareagować. Wiecie co? Zacznijmy przyjęcie. Tak. Klasyczny numer ze świnką morską. Zawsze działa.
Pomyślałam, że byłoby miło dać Latrojowi prezent urodzinowy. Jestem mu to winna, bo go przestraszyłam. Hej, mam coś dla ciebie. W sklepie zabawkowym nie było świnek, więc kupiłam w zoologicznym. Ma na imię Latroj.
Wow, dzięki, Amy.
Drobiazg.
Nie mogę uwierzyć, że Amy naprawdę dała mi małego Latroja. To miło z jej strony.
Jestem zaskoczona, że Amy dała Latrojowi prezent. Podoba jej się, czy co?
Zatańczymy?
Hej!
Siema. Co słychać?
W porządku.
To dobrze.
Zrozumiałam, że jedyne, co może mi poprawić humor po rezygnacji z gali, to randka z Jamesem, więc po co czekać, aż wróci?
Fajnie, że Riley to zorganizowała. Ta wideorandka to był świetny pomysł. Czwarty raz z rzędu jem kiełbaski z pire.
Na szczęście ja jem je pierwszy raz.
Nieważne, tylko spróbuj.
Spójrz na to.
Spróbuj, fajne są. Pięknie wyglądasz w tej sukience.
Dziękuję. Ty też niczego sobie.
Dzięki. Wiesz, jak trudno było znaleźć smoking? Musiałem go pożyczyć od hotelowego boja i... Pożyczył mi tylko górną część.
Zamiast dołu masz bokserki. <laughs> Ta randka jest trochę nieszablonowa, ale jest bardzo miło. Jest komicznie, bo James nie ma na sobie spodni, ale <laughs> z nim zawsze mogę się czuć na pełnym luzie. Nieważne, jak jest daleko.
A co tam słychać w studiu?
Dobrze.
Tak?
Stresująco, ale dobrze.
Ale to nie jest ważne. Zdrówko.
Tego mi brakowało. Mam mniejszy mętlik w głowie z powodu Alfiego. Chciałabym, żeby James tu teraz był, ale tylko na to możemy sobie pozwolić.
We're gonna show the world everything we're made of. We're gonna tear the roof off this place. You, you can never fade us out. Don't even ask the D J. Everybody knows we own this house.